Pięknie. Tak jak widzicie, przyjaciele, cały czas prace remontowe idą do przodu.
Później tutaj widzicie, takie mamy czarne tam, brudne i tak dalej, u góry, u góry tu kable, nie? Tam, tutaj takie brzydkie. To wszystko będzie zasłonięte.
Jeżeli chcesz zasiać w to, tutaj co robimy, to zasiej hojnie na konto Kościoła, które jest na stronie w w w kropka potęga nieba kropka org albo będzie podane w poście. Zakładka wsparcie. I tutaj będziemy robili jeszcze bardzo, bardzo dużo rzeczy.
Jak już będzie ta ścianka tutaj, to tu w ogóle wszystko yy, będzie ściana i tu podest będzie aż dotąd. To całe będzie podestem, calutkie. Więc będziemy tworzyć podest. Zbieramy tutaj na całą wentylację u góry, no ale to jest koszt około pięćdziesięciu tysięcy, więc na razie chcemy pociągnąć wyciąg chociaż, bo jak się robi ciepło, to tu się robi już duszno, chociaż salka jest dość duża, ale się robi duszno, więc przynajmniej kilka tysięcy złotych zainwestować od razu teraz już, żeby wyciągać te powietrze z tej salki. Potem od razu przejdziemy do kibelków.
I tu
Będziemy chcieli zrobić jako rzecz kolejną toalety. To będzie toaleta dla niepełnosprawnych, taka duża i dla dzieci. Więc tu chcemy dla Was zrobić, bo mamy już jedną, drugą, trzecią. Tu będzie pisuary czwarta i tu będzie w ogóle piąta. Więc jeżeli ktoś ma serce w tym, co tutaj robimy, ślij swoje pieniądze, dużo pieniędzy, ślij dużo pieniędzy. To napisz w tytule remont. Ja będę wiedział, o co chodzi. Wiesz co chodzi? Napisz remont. To wtedy sto procent tego, co wysłałeś, pójdzie na poczet remontu. Jeżeli chcesz to później odpisać od podatku, dopisz po przecinku darowizna na cele kultu religijnego.